Hej ludzie, Paziu tutaj. A to są moje wrażenia po pierwszych 10 godzinach gry w Trails in the Sky First Chapter. Tak, to jest pierwszy rozdział całej serii Trails, więc bardzo to jest dobry moment, żeby wskoczyć do tej serii. No może troszeczkę mógłby być lepszy, ale o tym potem. Powiem wam szczerze, kiedy czytałem wywiady z panem Kondo, który jest teraz szefem studia Nihon Falcom, i tam padło zdanie, że za ten remake odpowiadają ludzie, którzy grali w oryginał i przez ten oryginał chcieli dołączyć do studia, to myślałem, że to jest taka kurtuazja, wiecie, coś tak, żeby dziennikarz miał coś fajnego do napisania. Nie, to była prawda. Wiecie, skąd to wiem? Bo każda scenka, każdy element z tej gry, która jest w rzucie izometrycznym, zostało przeniesione do pełnego 3D. To jest po prostu taka kapsuła czasu pokazująca, jak się bardzo rozwinął Nihon Falcom. No, to tylko grać. Słuchajcie, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem w tak dobry remake. Nie wiem, może to być Resident Evil 2 czy Pokémon Soul Silver. Po prostu jest to remake, który przekłada oryginał najwierniej jak się da, jednocześnie mechaniki dostosowuje do tego, do czego Falcom przyzwyczaił swoich fanów, jeżeli chodzi o serię Trails. Słuchajcie, w studiu, to nie jest duże studio, tam pracuje 65 osób i oni robią Ysy i Trailsy i czasem jakieś inne gry. Więc ogólnie to, że oni wcisnęli jakoś ten remake, żeby go zrobić, to naprawdę szanuję. I powiem wam, że już pierwsze sceny, które pokazują, że Falcom popracował nad mimiką, że chce jak najbardziej ekspresyjnie pokazać to, co było kiedyś ukryte pod rzutem izometrycznym, pokazuje tylko, że tą grę robili fani. Bo te sceny, które ja bym wyostrzył względem oryginału, tutaj są wyostrzone. W ogóle jeżeli chodzi o system walki, to, że możemy na przykład, że mamy taki uproszczony tryb na początku, że możemy w real time, jakbyśmy grali w uproszczonego Ysa, czyli RPG akcji, możemy atakować, robić uniki i mamy prosty atak fizyczny i mamy atak magiczny. To jest ciekawy dodatek, bo potem jak dostajemy odpowiednią ilość obrażeń, to zostajemy przesunięci do trybu walki taktycznego, który został zrobiony w taki sposób, że Jest oparty na tym, co było w oryginale, ale jednocześnie na przykład mamy coś takiego, że już za ruch postaci do przodu po polu walki nie tracimy tury. Więc możemy się ustawić i odpowiednio zaplanować atak, co już sprawia, że ten system walki wydaje się być bardziej odświeżony i walczy się lepiej. Jeżeli chodzi o całą grafikę, to gra wygląda najlepiej, jak nikt się nie rusza. No bo teksturki są ostre, postacie są dobrze wymodelowane i to wszystko wygląda tak spójnie, bo to jest największa, słuchajcie, to jest największy plus serii Trails, że to wszystko jest spójne, że to budowanie świata czasem aż jest do przesady. Na przykład fakt, że ludzie wam mówią, no teraz dostaniesz dziennik Bracera, czyli tacy inworldowi Jedi w skrócie, czyli pomagamy ludziom, mediujemy pomiędzy państwami i robimy różne rzeczy. To słuchajcie, to jest tak dokładnie ten świat zbudowany, żeby to ci tłumaczyć, że jako młody Bracer musisz uzupełniać swój dziennik, musisz składać raporty ze swoich misji i do tego wszystko musisz zapisywać. No, w innych grach to przeważnie jest dobra, masz tutaj notes, pisz, a tutaj to jest wytłumaczone jako element świata. Ogólnie world building, budowanie właśnie całego tego świata jest tak genialne, że mało która firma potrafi tak to zrobić. Że każdy element tego świata jest jakoś wytłumaczony. A przez to, że postacie są napisane w sposób taki naturalny, chociaż przyznam się, trochę pachnie pierwszą połową lat 2000, co jest czasem irytujące, ale nie zmienia to faktu, że jest to, że nadal te postacie są napisane tak, że chce się dowiedzieć, co będzie z nimi. Że różne postacie mają różne mniejsze czy większe problemy, czy mają własne przemyślenia i to jest super, bo ty czujesz, że to jest żyjący świat, mimo że animacja czasem po prostu nie jest na takim poziomie jak reszta tej gry. Czasem jest sztywna, czasem mogłaby być lepsza. Tak samo jak voice acting, który jest dobry, ale czasem, jak to jest w tańszych JRPG-ach, nie jest dograny. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że znalazłem taką rozmowę, gdzie twoja postać nie mówi, nie ma nagranych głosów, ale postać, z którą rozmawia twoja postać, ma nagrane, więc to jest taka dziwna rozmowa. Ale jeżeli to przetrwacie, to <laughs> nie ma wad.
Jeżeli chodzi o UI i wszystkie inne elementy, to jest tak dobrze przełożone, to jest tak dobrze wytłumaczone wszystko, że o ile jak pierwszy raz podchodziłem do Sky, to tam parę rzeczy musiałem się dowiadywać w GameFAQach czy w innych rzeczach, tak tutaj nie ma problemu, wszystko jest wyjaśnione, wszystko jest pokazane. No i przy okazji <laughs> możecie grać w tą grę w 120 Hz. Nie wiem, dlaczego Falcom chciał to zrobić, ale zrobił i możecie się cieszyć szybszymi. Ale tak, te ulepszenia, one nie wychodzą z tego, że oni chcą zaatakować nie współczesnych odbiorców. Nie, te ulepszenia i te dogodności dla użytkownika są po to, bo Falcom się tego nauczył. I to jest piękne. To jest, słuchajcie, ja przez całą tą grę zachwycałem się, z jaką miłością podeszli do tej starej gry. I to jest coś, co fani Gothica, fani wszystkich gier, które mają dostać remake albo dostały remake'i, chciałyby. Bo to jest po prostu oryginał. Nikt nie próbował na siłę przerabiać tego, co kiedyś zagrało. Co jeszcze mogę powiedzieć, oprócz tego, że naprawdę dochłonąłem ten świat, jak on pięknie wygląda. Nie wiem, czy to jest, słuchajcie, nie wiem, czy to jest poziom Tales of Arise, ale myślę, że jest blisko. Myślę, że jest blisko i za ten budżet, jakim dysponuje Nihon, to naprawdę, naprawdę wybitna robota. Na początku powiedziałem, że to jest dobry start, żeby wejść do serii, ale potem powiedziałem, że potem powiem, dlaczego nie do końca. Bo widzicie, to jest pierwsza część trylogii Sky. Dwójka i trójka jeszcze nie zostały zrobione. I to jest największy problem. Że po prostu z najnowszego poziomu Nihona trzeba zejść do prawie tego podstawowego, jak chcesz dalej kontynuować historię od jedynki albo po prostu poczekaj, aż w przyszłym roku wyjdzie chapter drugi. Ale no dlatego to jest największa wada tej gry, że nie jest od razu cała trylogia zrobiona. Czy według mnie ta gra przebije się? Myślę, że tak. Myślę, że ludzie, którzy bali się wejść, spróbować Trailsów, bo historia, bo to jest 13. część serii, teraz będą mieli trochę łatwiej.
I się nie dziwię, że oceny tej gry są tak wysokie. Bo po prostu tutaj naprawdę wszystko zagrało. I nie zdziwię się, jak ta gra po latach będzie pokazywana jako taki przykład remake'a idealnego. Na razie, na to ile pograłem, ja wiem, że to jest gdzieś 1/6 tego, ale no na razie to wszystko sugeruje, że to będzie 5 na 6. Że to będzie takie solidne 8,5 na 10. A co wy o tym myślicie? Czy wy też kupiliście Trailsy, czy będziecie dopiero próbować, albo w ogóle was to nie interesuje? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.